To ty mi zabrałeś kasę, tak?
No co? Mało miałem, Robin Hood jestem.
Boże, kurde. Giń, kurde. Giń! No zabijcie go, durne demony, no!
Tylko dzieci buszu.
Co macie za problem?
A ten przywódca to jest ten.
Gin!
Ten przywódca ich to jest...
Pan lodu.
Ten ich przywódca. To wiecie kto jest?
Czemu cię nie zabiją? Was...
Pan lodu.
To jest mistrz kasty dzieci buszu.
<laughs> O, patrzcie, zabiliśmy ich.
O, to mój... <laughs> To twój mistrz, tak?
<laughs> Powiedzmy sobie szczerze.
No idź.
Teraz to już pójdzie jak po maśle.
Wszyscy... Tak, jasne. A zabiliście go?
Ale jeszcze go nie zabiliśmy chyba.
Congratulations to me. Gdzie ten kretyn? Tu jest, pomocy.
<laughs> Kretyn.
No to jest, kurde, to jest przywódca dzieci buszu.
<laughs>
Ja ci nie pomogę.
On im daje, wys on im daje wysoką moral, wysokie morale i tą busz...
Morale na plus.
Z taką moralność.
i tą buszowość.
Ała.
One grają w Second Life'a.
Nie pchaj go.
Nie, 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 nie posuwaj go.
Daj ten rubin ze skazą.
Wcale byś mi może oddał tą kasę, tak?
Nie.
Ja mówię do, do tego.
<laughs> No, wiesz.
Do kurczaka. Dobra, jak zginiesz, to sobie zabiorę. Spasiba. A o co to już kolejny fif się czai, więc...
<laughs>
Spokojnie, jak cię zabiją, to też sobie wezmę.
O, a trzydzieści cztery sztuki złota se weźmiesz.
Resztę.
Powodzenia.
Ale nie, jest, jesteś spoko. Kurczak jest zły.
No.
Co się dziwić, jak kurde, uczyłem się na kółku dzieci buszu.
A to był twój szef, tak? Twój pracodawca.
No, zabiliście mi szefa, ale ja, ja ich już nie lubię. Za dużo spamu.
To idź sobie.
Dobra, chodźcie tu.
Kółko ci muszę.
Mutoki.
O, jeden do krzyków, to jest dla mnie. To jest dobre. To jest... To jest git.
To jest schabowy.
Potrzebuję. Głowy gdzie?
Żal?
L?
Dobra, powiedzmy, że zostanę przy tamtym mieczyku.
Powiedzmy sobie szczerze.
Kto tu by miał?
Graczem w mieście? Parę.
Lepszy wóz, najlepszy w mieście. Zawsze chcia, chciałem, chcia, chciałem mieć taką bestię.
Chciałem.
Nudne to się robi, wiecie?
No, ale spoko już. Całe Diablo czy, czy ta...
Ale... No, który
A, czy to, czy to...
Co za debil!
włączy?
Co za bezmózg!
Ski debil.
Może jakoś wywalić kogoś z serwera, bo tutaj...
Nie.
Mam, kurde.
Ja tutaj się nie ma, nie mam co tankować, bo oni mi całą mas- manę wysyłają. Masę wysysają.
Po pierwsze zwiększ masę.
<laughs>
Ty będziesz masywny.
Tankuj i zgiń, proszę cię, zgiń, zgiń.
Wysysają masę. Tak, chciałoby się zabrać kasę.
Nie no, coś ty, chłopie. Dobra, najwyżej Diablo cię zabije.
Plus on ciebie też zabije.
Nas wszystkich zabije po osiem razy.
A ciebie więcej razy.
Wiesz, w szczególności.
No mnie najprędzej załatwi.
Nie no, ale najczęściej to ginie nasz najlepszy barbarzyńca.
I do...
Po pierwsze zwiększ masę.
I do...
<laughs> Już skończyłeś z tą masą?
Teraz dawaj na ring, dawaj na ring.
Eee, kurczak, myślisz, żeby go wywalić z serwera?
A nie da się.
No właśnie. W tym jest problem.
Kogo? Mnie? Nie.
Nie, jego.
No. Dawaj na ring, dawaj na ring.
Chore dziecko.
Nie tak jak ty.
Dobra, następny. Kto jest następny w kolejce?
Te szatany.
Szatana. Nie czyjeś teksty, wiecie?
O, o już niedługo poziom, bardzo fajnie.
A już mam dwudziesty szósty. Spoko.
Jeszcze trochę. Ale ta, ja już... Ja najlepszym tankerem będę, jak będę mieć trzydziesty poziom, to już będzie w ogóle Cox Mox, ale nie wiem, czy do, dojdziemy do...
Nie dojdziemy, co ty.
Ja miałem druidem trzydziesty pierwszy, jak zabiłem Bala.
Ojej.
Dawaj na ring, dawaj na ring.
Że jest Diablo Speedrun.
Co?
Że przechodzisz coś jak najszybciej.
Ta.
Speedrun Gothica jedynki trwa trzynaście minut, czy tam z trzydzieści.
Ta, a speedrun y, Diablo jeden trwa sześć minut.
A Fallouta jedynki chyba dziesięć minut.
Czego?
Fallouta jedynki.
I osiemnaście.
Co jeszcze jest, jakie speedruny są, pamiętacie?
Dużo gier jest, prawie wszystkie.
A Diablo dwa ile? O, to!
dwadzieścia part. Teraz będzie Lord Des Yes, a potem będzie, uwaga, uwaga, Diablo.
Dwa... Ej, a ile trwa speedrun Diablo dwa?
Eee, słabo.
dwadzieścia partów.
No to nie jest jakoś tak speedrunowy bardzo.
Nuts.
No wiesz, my już mamy koło trzydziestu.
No.
Ale wiesz, my chodzimy, szukamy, więc...
No i mamy takiego dużego barbarzyńcę, który jest dosyć nie, nieszybki.
Cienko.
Bez obrazu.
Powiedzmy sobie szczerze.
No.
A teraz będzie, uwaga, uwaga, tepeki rzucać. Ale nie za blisko, bo on potrafi takie gówno rzucić na tepekach.
No chodź tu, Wastelko.
Poczekaj, bo ja dalej rzucam.
Ale
Nie ma jeszcze?
musieliśmy u nie ubić, albo jakieś piecz... A, pieczęci chyba nie zapaliliśmy jednej.
Tam na końcu.
Tak mi się coś...
Dawaj.
Poczekaj, były trzy dopiero.
Cztery były.
Jest tu! A nie, tutaj już, nie, tu już jest spalona.
Tutaj jest na górze niezapalona jedna.
A, no dobra.
Aż.
E, e, akurat przechodziłem obok, no fajnie ogólnie. Od...
Hono tu, synek.
Ola się trzęsie dupa.
<laughs>
Fire, fire...
Powie... Powiedział... Powiedział, jed... doszedłeś jedynie tak daleko po to, by umrzeć, czy coś takiego.
Tak. No właśnie.
Even death can save it from me.
No. We have to kill him now.
Ała.
Żal, ale...
Ja go od boku biję.
Życie mu idzie jak ciepłe masełko.
No, wiesz co, nie powiedziałbym.
To jest najsilniejsze. No gdzie jest twoja kasa?
<laughs>
Skrzyni.
Ja go od boku biję.
No.
On właśnie biegnie.
Dobrze.
Boże, on jakoś dziwnie biega, nie tak samo jak w jedynce.
Tak, on biega jak pies.
A więc...
Ta.
A teraz tak bardziej smoka przypomina niż ten.
No, ale fajniejszy jest niż w ten. W tamtej części.
Wydaje mi się.
Ale on ma powera. My będziemy go rok zabijać.
O kurde!
O, właśnie chyba po mnie będzie. Nie, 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 dobrze, jest git.
Jestem, jestem.
Tak, teraz! <laughs> To kółko jest bez...
Widzicie go?
To kółko jest mocne, ale nie zabija mnie na hita.
Ale urwał. No co mnie? Coś ci zrobiłem?
<laughs> Urwał.
No.
Ja z nim się dobrą godzinę męczyłem. Jak on może zamrażać?
Bo mnie, mnie, nie mnie. Au.
Jak dla mnie ten jego oddech jest najsilniejszy.
I no, to takie magiczne inferno, ale to kółko jest ciężkie, bo nie można po prostu się przed nim schronić.
No.
Da się, da się.
Uciec.
I ramkami. To jest chamskie. Błąd.
O.
Kurde, co ja robię?
Tam?
No właśnie.
Już.
O, ale mnie sieknął. Na hita mnie zdjął.
Ale urwał.
Jestem i bez kasy, i bez potów.
Gdzie ja mam ciało? Ciało. Fajnie, na moim ciele Diablo se kurde buszuje.
Ok.
Czemu on buszuje na moim ciele?
Muszę odejść.
Dobra, chodź, wchodź, ja wchodzę.
A, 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 ja się z nim tu już biję. Tylko że on mnie mocno naparza.
Już my go nigdy nie zabijemy. Au.
Spoko, już ma jedną trzecią życia. Znaczy, zabraliśmy mu jedną trzecią.
No.
Lol.
Przecież to jest jakaś kurde magia.
<laughs> A, laguje mi grę. Dobra.
Wrzuca najpierw y, ten ogień, potem kółeczko i ogień, i kółeczko i ogień, a poza tym kółeczko.
Okej, jestem, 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 jestem.
E, chodź ktoś ze mną do miasta i niech mi ktoś podrzuci trochę kasy. Bo jestem bi- A ja nie mam zero kasy, mam i zero potów.
Ja kasy już w ogóle nie mam, bo ninja mi zabrał.